Siemka, siemka, siemaneczko, z tej strony, z tej strony Maja. Dzisiaj otwieramy Moji Popsy, jak zwykle oczywiście. I ich mamy teraz raz, dwa, trzy, cztery, aż pięć saszetki Moji Popsów. Więc będzie się dzisiaj działo. Oczywiście trzymajcie kciuki, yy, bo chcę mieć glitter, tak? Yy, to jest seria druga, do kolekcji jest dziewięćdziesiąt i jeden jest Moji Pops. Nie tracąc czasu, zaczynajmy. I mamy torebeczkę. Okej. Oczywiście ulotka. To może zobaczymy w tym czasie, co jest na ulotce. Na ulotce są różne Moji Popsy. I tutaj mamy y, Fluffy Pets, y, jakieś takie buty, perfumy, pomadki, sun, y, czyli plażowe, y, drogowe, party, jedze, jedzenie, przybory szkolne i oczywiście glitter ultra rzadkie. Czyli mamy oto tak, a, taką torebeczkę. Tak nam się ona prezentuje. Kolejny Moji Pops. Mam nadzieję, że nie będzie znowu powtórki. U, tego jeszcze nie miałam. Uuu, bardzo fajna pizza. Patrzcie, tego jeszcze nie miałam. Te, ale to, to mi się podoba. Kolejna oczywiście. Jeszcze zostało nam, zostały nam trzy saszetki. Jeśli podoba wam się mój kanał, subskrybujcie, łapki do góry, please. I mamy zieloną. Mieliśmy tak, tak. I please, weźcie jakieś fajne. Takie, których jeszcze nie miałam. Jest! Tego jeszcze nie miałam. To jest coś takiego dziwnego. Nie wiem, co to jest. I ostatnia, trzymajcie kciuki, żeby był jakiś fajny, bo najbardziej to bym chyba chciała trafić jakiś z petsów, ale oczywiście um, ja bym chciała trafić ultra rzadki plecak, coś z petsów, ale nie powtórki i coś z glitter, więc trzymajcie kciuki.
O, patrzcie, jakie mam dzisiaj szczęście. I jeden ultra rzadki. Jest! Mam szczęście, akurat mam do tego y, siostrzyczkę czy tam braciszka, więc mamy oto tak, takie super Moji Popsy. Zaraz wam pokażę, jak one się prezentują wszystkie. Zaraz, chwileczkę. Uwaga. Tak oto one się prezentują. Yy, piesek jest bardzo fajny. Akurat tutaj niestety na początku trafiła mi się powtórka. No ale no cóż, powtórki się właśnie w Moji Popsach zawsze trafiają. Więc no cóż, tak samo jak w LOL Surprise, bo yy, nagrywałam też filmik właśnie w LOL Surpri- z LOL Surprise'ami. Więc dzięki, że oglądaliście mój kanał i subskrybujcie mój kanał, jak wam się podobał. To siemka, nara!